Za wierność Bogu Pan Bóg daje łaski szczególne. Maria Magdalena wytrwała pod krzyżem Jezusa z Matką Najświętszą i świętym Janem. A później Pan Jezus zmartwychwstały jej się pierwszej objawił. I ona była tą, która oznajmiła apostołom o zmartwychwstaniu. O zmartwychwstaniu wszyscy słyszeli, ale nikt go sobie nie wyobrażał. Nawet nikt na to nie liczył. Dla nich śmierć Jezusa była kresem dzieła, choć w pamięci wiedzieli, że miał zmartwychwstać. I gdy do tego doszło, to widzenie Jezusa zmartwychwstałego było tak nieprawdopodobne, że nawet wierna Maria Magdalena Jezusa w pierwszej chwili nie rozpoznała. Bo też Jezus zmartwychwstały to nie ten, który powraca do życia doczesnego. To Jezus chwalebny, chwalebnego ciała to inna, niedotychczasowa jakość, której intensywność przekraczała pojemność ludzkiego rozumienia. Taki Jezus ujawnił się Marii Magdalenie. To było coś więcej niż wtedy, gdy apostołowie na górze Tabor widzieli Jezusa odmienionego. To była rzeczywistość dotykalna oczami, uszami, wyobraźnią, sercem całym. Tak Pan Jezus ujawnił się Marii Magdalenie, aby dzisiaj, słysząc o tym, mieć również udział w jej doświadczeniu zmartwychwstałego Jezusa i zmartwychwstałego przyjmować jako żywego i kochającego. Taki to Jezus. Przychodzi do umiłowanych.
Kto z Nim wytrwa na krzyżu do końca, ten będzie zbawiony. A zbawienie będzie szczególną, wyszukaną i stworzoną okolicznością dla zbawionego, tak by człowiek Bogiem olśniony, mający udział w Nim, miał w niezwykłości Bożej radość. Bóg hojnością przewyższa człowiecze marzenia i oczekiwania. Boża odpowiedź, Boża miłość na wieczność jest nieprzewidywalna, ale intensywność jej jest tak olbrzymia, że brakuje ludzkiej skali, ludzkich porównań względem tego, kim Bóg jest dla zbawionych. Bo doświadczając przyjaźni ludzkiej i piękna tego świata, już można poddać się zachwytowi pełnemu wdzięczności i radości. Są okoliczności życia, które można nazwać weselem. Lecz to jest wszystko przejściowe i małe. Dopiero wesele w ojczyźnie zbawionych, dopiero spełnienie siebie w sytości bezgranicznej, dopiero to, co daje Bóg, jest tym, co człowieka wypełni, jest dla niego upragnieniem. Trzeba się więc uczyć postawy zawierzenia i wytrwałości, aby nie dać się zasmucić, zrozpaczyć, doprowadzić do niechęci czy rezygnacji. Nie po to bowiem człowiek żyje, by przegrać siebie, lecz po to, by odzyskując Boga po utraceniu grzechowym, tym samym odzyskać siebie. Kto pragnie Boga, otrzyma Boga. Kto otrzyma Boga, otrzyma Boga i dopiero wtedy otrzyma siebie w swoim świętym rozwoju. Dlatego wiara jest przynależnością do Boga i marzeniem o Bogu, ufnym trwaniem przed Nim. Gdy na smutki i niedostatki doczesne nałożysz wiarę swoją jako przynależność do Boga, trudy ziemskie zelżeją, ból nie będzie tak intensywny, dlatego że kto z Bogiem, ten wytrwa i wytrwa, i wytrwa i wytrwa do końca, do końca bezkresnego.
Niedawno bandyckie rządy w Stanach Zjednoczonych wypuściły niewinną kobietę z więzienia po 43 latach. 43 lata w niewinności siedzieć w więzieniu. Wreszcie władcy się dopatrzyli, że ona jest niewinna. Jak można przeżyć taki krzyż? Przeżyła. Na pewno z Bogiem, bo nie dało się zrozpaczyć. Odebrali jej doczesne życie. Bóg jej będzie zapłatą. Tak i w twoim życiu. Tak żyj, by Bóg mógł być tobie zapłatą za twoje więzienie, za twoje krzywdy, za twoje sieroctwo, za twoje zgwałcenie przez świat, za wszystko. Bóg ci będzie zapłatą. Pan Bóg daje siebie ludziom tak dalece, tak intensywnie, tak blisko, jak tylko może to przyjąć i znieść stworzenie. Dlatego stał się dla ludzi ojcem i bratem. A zmartwychwstały Jezus, posyłając Marię Magdalenę do apostołów, mówi: wstępuję do Ojca mego i Ojca waszego. Do Boga mego i Boga waszego. Nie mówi naszego. Mojego i waszego. Jest rozbieżność i różnica między Stwórcą a stworzeniem, Zbawicielem a zbawionymi. A ludziom chciałoby się tak wszystko jedno, tak wymieszać, spoufalić i uczynić się równym z kim? Grzesznik z Bogiem? Niwelacja różnic, gradacji, pozycji jest ciężko chorym zabiegiem. Ludzie są tego nauczeni. Pod hasłem, a cóż to? Wszyscy są równi, wszyscy jednakowi. Nierówni i niejednakowi. Każdy jest inny. Nie ma równości. Inność, odrębność, osobliwość każdego człowieka czyni go podległym Bogu. Dlatego zjednoczenie się z Bogiem świętych nie jest zmieszaniem się natur.
Przy takim wydarzeniu jak zmartwychwstanie Jezus i to objawia, aby się ludziom w głowach za bardzo nie pomieszało i nie przewróciło, by nie chcieli się spoufalać z Bogiem, jak to ma miejsce w relacjach fałszywych między ludźmi na ziemi. Modlitwa, czyli sprawiedliwe znalezienie się przed Bogiem, porządkuje myślenie i wartościowanie. Gdy będziesz mieć uporządkowane myślenie i wartościowanie, nie popełnisz wielu błędów i uchronisz się od zbędnych utrapień. A dlaczego wiele błędów popełniłeś? Bo braku rozumności i pokory. To dlaczego Pan Bóg do tego dopuścił? Abyś wreszcie był rozumny i pokorny. Jeżeli aż taką cenę doczesną musisz zapłacić, to płać. Byleś pozyskał prawdę o tym, jaka jest Twoja miara, przeznaczenie i cel. Pan Jezus wyróżnił Magdalenę, Marię. No ale też ona pierwsza przyszła do grobu. A później wytrwała pod jego krzyżem ona, Matka Najświętsza i Święty Jan. Wydrwać. Nie stchórzyć i nie odstąpić. Wydrwać. Szlachetna to cecha. Pan Bóg może za obecność pod krzyżem dał jej takie objawienie swojego zmartwychwstania, zanim jeszcze wstąpił do Ojca. I już ją posłał, by oznajmiła. Dzięki jej oznajmieniu my mamy dowody wiary w Chrystusowe zmartwychwstanie. Nasze przekonanie o Chrystusowym zmartwychwstaniu nie jest domysłem i podejrzeniem, lecz jest udokumentowanym faktem świadka zmartwychwstania. A zmartwychwstanie było konieczne dla zgładzenia grzechów. Bo jeśli Jezus śmiercią pokonał grzech, to śmierci nie ma. Jak śmierci nie ma, musi być zmartwychwstanie.
Z tym, że Jezus nie wrócił do życia poziemsku utraconego. Ujawnił się w ciele chwalebnym, daleko bardziej niż wtedy, gdy była wizja na górze Tabor, gdy olśniewająco białe szaty były jego okryciem i ujawnił się swoim trzem apostołom. Gdy Mojżesz i Eliasz rozmawiali z nim. Teraz Jezus rozmawiał z Marią Magdaleną. I po wydarzeniu z Marią Magdaleną powinieneś mieć już śmiały i odważny przystęp, aby sobie porozmawiać z Jezusem w twoim życiu codziennym, aby u Niego pobyć i twoja aktywna improwizacja modlitewna by miała znaczenie i moc Boga w tobie.